Witam cię serdecznie, drogi widzu. Dzisiaj do wygrania taki oto królewski paladyn z naklejeczkami fajnymi. Standardowo trzeba zostawić komentarz, trzeba zostawić lajka, możecie zostawić suba i trzeba mieć trade linka w opisie. A tymczasem ja losuję M4 z anime laseczką. Już kopiuję linka, zmniejszę oczywiście kamerkę, pyk, kopiuj adres linku. Sprawdźmy, sprawdźmy. Ile komentarzy? 90 komentarzy, ok. I wygrał name C9 coś tam, coś tam, coś tam. Zobaczmy, czy ma trade linka, bo oczywiście teraz sprawdzam od razu. Sprawdzam od razu, jeżeli nie ma, losujemy kolejną osobę. I tak to wygląda teraz. Zasady delikatnie zmienione, ale nie ciężko wkleić trade linka, moi drodzy. Nie ciężko, uwierzcie mi. Ale jest trade link, także ląduje do ciebie emeczka temu kału, z tego co pamiętam. Pyk. Złóż ofertę, ja szybko potwierdzę na telefonie. Potwierdzenia, pyk. Gdzie to jest? O. No, już. Wysłana emeczka, a dzisiaj do wygrania, jeszcze raz przypominam, królewski paladyn. Także komentarz, like i zapraszam do mojej ulubionej stronki, jaką jest CSGO Skins. O, czekajcie, wyłączę Cel Donate i CSGO Skins. Moja ulubiona stronka CSGO Skins, standardowo z kodem MATI, darmowe 2 zł 10 groszy na start, 10% bonusu do doładowania. Tutaj wpisujecie kod MATI. Ile chcecie doładować, załóżmy 100 zł, dostajecie dodatkowe 10 tysięcy, no 10 tysięcy, 10 zł. I przy wpłacie przynajmniej 10 zł z moim kodzikiem macie szansę zgarnąć któregoś z tych skinków. Dalej nikt nie wygrał, dalej nikt nie wygrał, patrzcie, cały czas rosną osoby, dalej nikt nie wygrał. No i za te darmowe 2 zł 10 groszy, jeżeli pierwszy raz gracie, możecie otworzyć takiego indirect case'a na przykład i może wam wypaść taki junkyard. Za złoty 10, co prawda nie dużo, ale zawsze coś. No i darmowa skrzynka co 24 godziny dla każdego. Dla każdego, tak? Ostatnio coś nawet mi tutaj wypadło chyba za 60 groszy, to już w ogóle jakiś banger, nie? Dobra. Pootwieramy sobie trochę. Ostatnio nie udało mi się otworzyć chyba tego Gold Fewer Case'a, no. Chyba tutaj chciałem otworzyć. Tak, to jest to. Dobra, otwórzmy sobie na start dwie takie, dwie takie. Mam nadzieję, że coś fajnego poleci.
Bo to już jednak połowa. Oj, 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 oj. Ty, w sumie nie ma tragedii. Nie ma tragedii. To można jeszcze jedną otworzyć. Jeszcze jedną tylko. Tylko jeszcze jedną. O! Dobra, to jest chyba drogie. To jest chyba drogie. 16 koła. Yeah! No i jesteśmy na plus. Dobra, jeszcze bym... Bo ja bym chciał, wiecie? Koskę tutaj chciałbym dropnąć. To jest 4% niby, ale to są same bangery. No może nie same, ale patrzcie tutaj te cztery pierwsze. Tutaj czarna perła. Piękna kosa, szczerze, piękna kosa tutaj. Piękna kosa. To też piękna kosa. A te wyżej to już, uff, to już chyba nic nie muszę mówić. Oj, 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 oj. Chyba musimy odpuścić na chwilę. Albo jeszcze raz, jeszcze raz. Ostatni, ostatni. No, mogłem już odpuścić. No ale trudno, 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 trudno. Dobra, wchodzimy na batelki. Wchodzimy na batelki, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Chyba nic ciekawego generalnie. A może jeszcze inne, może tutaj pootwieramy. Dobra, jedno otwarcie, dwa koła, nie ma tragedii, może akurat poleci nożyk. No 4% to jest, nie jest kurde dużo, nie jest kurde dużo, ale może poleci. No nie, no nie, no nie. Tylko tamta ostatnia skrzynka mi się podoba, tak szczerze. No chociaż przyjąłbym taką... Dobra, spróbujmy tutaj dropnąć, bo tu jest trochę taniej. Jakaś tam zwrotka, więc można jeszcze raz. Ale nożyk, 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 kurde, kurde, kurde. Czemu to nie może stać w miejscu? Dobra, nie, starczy, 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 bo nie chcę przewalić całej kasy, bo jeszcze na streamku muszę dzisiaj pokręcić. Wiecie, o co chodzi. Dzisiaj streamek, tak jest, zgadza się. O, zróbmy jakąś battle. Zróbmy jakąś battle, niech będzie może recoil case. Recoil case. 6 razy? I może breakouty jeszcze? I breakouty. Dobra. Dwie osoby. Underdog. Wjeżdżamy w to. Trzy koła battla. Kurde, i znowu będzie trzeba wymyślić tytuł, nie? Najgorzej. Nie wiem, co wymyśleć. Nie wiem, co wymyśleć.
Kurde, to jest underdog. Cholera, ale tutaj i tak chyba się liczy tylko na kosę, nie? W sensie, że Alex dropnie kosę, bo wszystko inne to jest tak mało warte. Tak jak jest w zwykłych skrzynkach, moi drodzy. Tylko kosa jest coś warta. Bo teraz otwieramy zwykłe skrzynki z CS-a. Recoil Case istnieje w CS-ie. Breakout też istnieje. No jest lekka zwrotka, ale to nie jest... O! Idealnie! Okej, okej. Szkoda, że nie z Breakouta. Szkoda, że nie z Breakouta. Ale i tak jest na plus. Minimalnie. I tak jest minimalnie na plus. Fajnie, fajnie, fajnie. Lepszy rydz niż nic, jak to się mówi. Lepszy rydz. O, może taki tytuł. Może taki tytuł filmu. Lepszy rydz niż nic. Uuu, fajna, fajna skrzynka, fajna skrzynka. Takiego księcia dropnąć. Raz, raz mogę sobie pozwolić, raz. No nie, no jakiś fuel injector, ile on kosztuje w ogóle? Dobra, ty. Nie ma tragedii. Nie wiem, jakby był lepszy stan, to by wiadomo więcej kosztował. Tu też ładny nożyk, ładny nożyk. No chciałbym go, chciałbym go. 4%. No 4%, hello, hello. O! No i proszę, no i proszę, no i proszę. No i proszę. No i proszę, no i proszę. Trochę comebackuje. A może back to back? Wyszedłem, już nie wiem, czy się zaliczy, ale back to back zawsze trzeba dać. Jednak dupa blada. Ale te breakouty bym sobie pootwierał. Taką mam ochotę ostatnio. Uuu, nowe procentówki. Nowe procentówki, moi drodzy. Nowe procentówki, świeżutkie. 1000 zł jedno otwarcie. Dawaj, dawaj, dawaj tego slotera. Dawaj mi go. Ile on kosztuje? 9 koła nawet. Dawaj mi go. No i dziękuję bardzo. No i dziękuję bardzo. No i dziękuję bardzo. I back to back. I back to back. Nie no, już bez przesady, nie. A może lorkę? A może lorkę dropniemy? A może lorkę? Może lorkę? Ile taka? Uuu, drogo, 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 drogo. 3%. Dobra, chuj. Oj, przepraszam za przekleństwo. Ty! No nie, tak blisko, tak blisko. Tak blisko. Ja pierdzielę. Tak blisko. A może na 1%?
Dobra, nie no, 1% jest mega mało w ogóle. Jeszcze mniej niż 3. Dobra, może spróbujmy jeszcze raz to dropnąć. 4%, no to sporo, sporo stosunkowo. Dobra, ostatnia próba. Ostatnia próba przed końcem odcineczka. Jeszcze jedna, do 3 razy sztuka, do 3 razy sztuka, moi drodzy. Jeszcze do dropa. O, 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 o! Idealnie, idealnie na sam koniec. Idealnie, szkoda, że stan taki se. Dobra, ostatnie polowanie na lorkę, ostatnie. Ile? Ile to kosztowało? Dobra, raz, raz można dziabnąć. Kurde, no chciałbym tą lorkę. Ile ona kosztuje? 72 koła. 72 koła. Czemu Well-Worn jest więcej warty niż Factory New? Dziwne. Dziwne. Dobra, żegnam się z wami. Przypominam, do wygrania Królewski Paladyn. Widzimy się w środę. Adios, trzymajcie się, pa, pa.